Guess we better put those nails in. Wait, wait, wait!
Ała! O fuck. Jak ja mu współczuję, nie? I jeszcze jedna ręka, nie? Jajaj! Jak w Outlaście jedynce, jak ten gościu mu palce odrąbał. To tu jest gorzej, bo tu są gwoździe w dłoni. Razy dwa. To jest jeszcze gorsze. Nie mam bandaży, kolek. Co jest? Widzę bandaże chyba. Ciekawe, czy wejdę... Nie, lepiej nie. Jest bandaż. Ojej. Jej, ciuś. Ale to przeszło. Wziąłem ducha? Spoko. Pa Jezusem trochę gram. Nie, nie, nie. Chodźmy w tą stronę. To będzie na pewno lepiej. No i na pewno będzie lepiej. Obyś mnie nie słyszała, ty dziwna kobieto. Oj, tak. Nie wiem, czy dobrze idę. Nic tu nie widzę, więc chyba nie. He, bandaże, ekstra, lecimy. O to chodziło. O, już nie muszę tego leczyć, no i to mi się podoba. Oszczędzamy, oszczędzamy. No tutaj, o, dobrze. Teraz tutaj, pięknie, o to chodzi. No, ten gość jest jeszcze wysportowany. Przez tylko został ukrzyżowany, nic mu się nie stało, tak, to tylko takie małe draśnięcie. No, tutaj jeszcze. No nie! Co oni znowu robią? A, że zniknąłem, ta? A, gościu, trzeba mieć 200 IQ. Co teraz? O, teraz będziemy się przed nimi uciekać.
Dobra. Włączamy tryb ninja. Tam se poszedł gościu, dobrze. Bandaże? Dobrze. Spokojnie teraz. Obczajamy teren i... Źle poszedłem. Nie, coś tutaj jest chyba. Nie, dobrze jest to. Gdyby nie ta krew, to bym tego nie ogarnął, nie? W życiu. Ślepy jestem i tyle. Było zapisywanko. I mam nadzieję, że nic się nie stanie teraz. Co jest? Poszedł sobie, tak? Tak, poszedł sobie pięknie. Dobra, czysto. Zamknij to, proszę cię. Niech nam nikt nie przeszkadza. Kolejne bandaże, gościu. O, już nie mogę więcej. Bandaże jest ok, jestem leczony.
Vultures.
Kamera.
How many corpses did you pick over?
Co jest? Co ja w szkole robię?
I keep coming back earlier. What the fuck?
Dobra, zamknięte. Zima jest. Co kurde? Ale się wystraszyłem teraz, nie? Cholipka. Coś tutaj ciekawego? Liścik, tylko liścik. O! Wisielec. Coś tam children, jakieś dzieci, coś tam. Wisielcowe dzieci, coś takiego. Ja nie wiem, nie będę kombinował. Dajcie mi stąd wyjść tylko. O, znowu, ej, znowu się cofnąłem, przecież ja tu byłem. Tak, ja tu byłem. O co chodzi?
Is that a phone?
Dobrze myślałem. Co jest? Kurwa, co to jest? Zamknięte? Nie, otwarte. Nie, w kiblach się nie chowam. W kiblach się nie chowam. Nie ma już tego. No nie ma tego. Już mnie nie goni? Czy co ja mam odebrać na telefon, tak? No dobra. Spróbujemy teraz. Czy się uda? Nie wiem.
Odbieraj, szeryfie.
Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide.
No na pewno.
Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker.
O fuj. Jęzor atakuje. Dobra, uciekamy w takim razie. Już się boję. Już się boję. Już się boję. Już się boję. Kurwa, co to za jakieś stwory w kiblu siedzą? Dobra, lecimy! Uuu! Dawaj, dawaj, chowaj się! Napisywanko, jestem jakiś w drzewie. Co jest? Nie ma nikogo tutaj? Jestem sam? Ja jestem sam. No i o to chodzi. O, kapłan ty, ten grubas, ten śmierdzący. Kurwa! Szafa? Szafa! Jak stąd wyjść szybko? Dobra, wiem, idę na lewo. Dobra, ciśniemy. Uciekamy. Jak najszybciej. O, źle poszedłem. Chyba dobrze idę. Nie wiem, gdzie iść. Oho, gdzie jakieś drupty tutaj są. On tam był. A ja nie wiem do końca, gdzie iść. Jak nie mam baterii? No nie gadaj. Jak to nie mam baterii? No to super. No to super. To jest chore gówno, wam tyle powiem. No nie, no teraz ten mnie znalazł. Ja wiem, gdzie mam uciec. Tam mi się wydaje. Dobra. Lecę, lecę. Panie, nie trafi mnie, nie trafi mnie. Łatwo. Dawaj, szybko. Szybko, szybko. Jest okej, o to chodzi. Emocje jak na grzybach. Ten se tam stoi grzecznie. On wie, że jestem parkurowcem i tak dalej. Więc S.
Na to wychodzi. Bateryjka, patrzcie. Bateryjka moja kochana. Nie, tędy nie. Gdzie mam iść teraz? Tędy? Spoko loko. Nie, zablokowany i bardzo dobrze. O, jest drzewo. I co, znowu będą szerszenie i tak dalej i znowu spadnę i... Aha, no tak. Oczywiście. Dawaj, dawaj, dawaj. No musiał, musiał, nie? Jak to robi? Jak on to robi? Skoro mnie nawet nie widzi. Teraz mnie nie trafi. Teraz mnie nie trafi. Co? Co? Ty, nawet go nie widziałem. Dobrze, dobrze. Ciśniemy dalej. O, znowu się z kolegą widzimy. Ciśniemy. Opa, hehe, nie trafi mnie. O, coś tu jest chyba, czeka na mnie. A, nie, już postrzelony. No to S. Co to było? Jakaś... Tego? Paczka baterii? Nie dam się, byku. Jestem silniejszy. No i spierdalaj. Przestań. No spierdalaj, no. Nie rób z siebie ofermy. Damy radę. No i nie damy rady. No nie, no jeszcze ten frajer przyszedł.
We have you. The gospel isn't done yet. Your own resurrection.
No i jeszcze zmartwychwstał, nie no kozak.
Yes, we return him to the way of sorrows.
Kozak. Niech mnie prowadzą. Na jakiejś jaskini pewnie. Na to tylko czekałem. Czekałem na taką jaskinię. No, kozak. O, już po? Teraz pewnie znowu będziemy w szkole.
Lecisz, lecisz. No nie wierzę. Nie wierzę w tego ziomka, nie. Zwykłego drewna nie mógł podnieść. A drewno plus ziemia? Nie, oczywiście. Plus 200 do stręża, nie. To jest kurde. Kocham tą grę. I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Wyczekujcie następnego odcinka. Siemano!